Jesteśmy Stowarzyszeniem Pomysłodawcy i realizowaliśmy projekt Odnajdujemy Harmonię w Mieście. Jest to cykl warsztatów kreatywnego myślenia i działania dla dzieci i młodzieży.
Chcieliśmy zaktywizować młodzież na naszych warsztatach, zintegrować grupy rówieśnicze, e, nauczyć ich, jak lepiej radzić sobie ze stresem i pomóc im rozwijać ich pasje, odkrywać talenty.
Działaliśmy na e, osiedlach, na których mieszkamy, w miejscach, które znamy, Zacisze, Zalesie, Sępolno, Popowice.
W tym roku w sumie realizowaliśmy dwa projekty. W jednym projekcie nasza organizacja, fundacja była partnerem. Pomagaliśmy grupie inicjatywnej w projekcie, który się nazywał Zaśpiewajmy Razem, gdzie nauczyliśmy się wspólnie z wspólnotą Polaków i Ukraińców w dzielnicy Nadodrze śpiewać ludowe piosenki ukraińskie i polskie. I na koniec projektu też zrobiliśmy taki finał, gdzie zaśpiewaliśmy razem wszystko, co nauczyliśmy się. Bardzo fajnie się udało. Drugi projekt to projekt Imaginaki. W sumie też to jest projekt integracyjny, gdzie postaraliśmy się zintegrować muzyków z Polski, również muzyków z Ukrainy. I chodziło nam o to, żeby łączyć w życie społeczne mało znanych muzyków, wypromować ich twórczość.
W tym roku w ramach mikrograntów jako Księże w Pełni zrealizowaliśmy projekt Dzikość Księża. To inicjatywa, która miała mieszkankom i mieszkańcom nie tylko naszego osiedla, ale i całego Wrocławia przedstawić tę część Księża, która jest bardziej zielona, bardziej właśnie dzika.
Spacery po Parku Wschodnim, po osiedlu razem z Gosią Piszczek, z naszą sąsiadką Olą Szkudlarz, warsztaty dla dzieciaków, warsztaty z sitodruku, także dużo bardzo fajnych inicjatyw. Frekwencja dopisała.
Nauczyłam się tego, że mamy niesamowicie zielone, piękne, przyrodniczo osiedle. Park Wschodni, który zachwyca swoją różnorodnością i urbanistycznym zaplanowaniem. Nauczyłam się tego, że mamy świetnych sąsiadów, którzy chcą dzielić się swoją wiedzą o osiedlu podczas spacerów. I nauczyłam się doceniać piękno naszego otoczenia i naszego pięknego osiedla. Zapraszamy na Księże.
Nasz projekt nazywał się Poczuj magię świąt. Polegał on na takich zajęciach dla dzieci z domu dziecka, które były tematyką w tematyce świątecznej, jako iż było to w grudniu. Robiliśmy z dziećmi na przykład takie lapbooki, gdzie pokazywaliśmy różne informacje, jak wyglądają święta w różnych krajach. Robiliśmy też różne zabawy ruchowe. Dzieci dostały też różne takie fajne prezenty, zdobiliśmy pierniki.
Bardzo się cieszę i cieszymy ogólnie, że mieliśmy okazję współpracować właśnie z mikrograntami, uczestniczyć w takim czymś, bo to jest naprawdę ciekawe i pomocne i no bardzo, bardzo fajne to jest.